Dzień dobry. Chciałam dzisiaj zwrócić Państwa uwagę na szczególne miejsce i ludzi związanych z tą przestrzenią, czyli Wrocławski Teatr Pantomimy imienia Henryka Tomaszewskiego, czyli wielkiego mistrza pantomimy, twórcę fenomenu mima zbiorowego. Prawie za każdym razem, kiedy mówimy o Wrocławskim Teatrze Pantomimy, zastanawiamy się, w jaki sposób można dziś dialogować z tradycją Henryka Tomaszewskiego i to pytanie wraca niczym bumerang. Od niedawna Wrocławski Teatr Pantomimy ma nową dyrekcję, Olgę Nowakowską i Leszka Bzdyla, którzy mają, wydaje się, świetny pomysł, jak dalej wejść w dialog z tradycją po Henryku Tomaszewskim. Co prawda ich pierwsze miesiące dyrektorstwa przypadły na lockdown, ale mimo wszystko udało się stworzyć świetny spektakl premierowy Los Mimos, którego, który rozgrywał się w ogrodzie dookoła willi na Dębowej. Bodaj pierwszy raz użyto tej przestrzeni teatralnej należącej do teatru przy tej premierze i okazało się, że zdała ona świetnie swój egzamin. Niebawem zbliża się kolejna premiera, tym razem Piotra Cieplaka. Będzie to spektakl Wyspa na podstawie burzy. Muszę powiedzieć, że z wielką niecierpliwością czekam na tę premierę, ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku miałam szansę widzieć spektakl Przed południem, przed zmierzchem, również w reżyserii Piotra Cieplaka i we współpracy artystycznej z Leszkiem Bzdylem. Bodaj to pierwszy raz wtedy Piotr Cieplak związał się z przestrzenią tańca współczesnego i był to niezwykły spektakl, który wnosił wiele dobrego i wiele cennych pomysłów w przestrzeń tańca i właściwie tych sojuszy teatralno-tanecznych. Już wkrótce Wyspa, kiedy Piotr Cieplak będzie współpracował z aktorami mimu i będzie to nieco inna cielesność, inny sposób poruszania się, ale mam nadzieję, że ten spektakl również będzie grał i dialogował z tradycją choreograficzno-ruchową. Zapraszam wszystkich na tę premierę i sama pozostaję w wielkim oczekiwaniu. Dziękuję.